Święta to wyjątkowy czas, gdy blask choinki rozgrzewa nasze serca i przypomina o tym, co naprawdę ważne. To chwile radości, wspólnego świętowania i ciepła rodzinnych spotkań. W tym magicznym czasie cieszymy się bliskością, wspólnymi tradycjami i radością najmłodszych. Przy wigilijnym stole cieszymy się obecnością tych, którzy są z nami. Lecz pamiętajmy również o bliskich, których dziś z nami zabrakło. Wspomnienia świąt spędzonych z nimi wciąż rozgrzewają nasze serca. Bo choć ich nie ma, są z nami w myślach i sercu. W te święta miejmy w sercach zarówno tych, których możemy objąć, jak i tych, którzy patrzą na nas z góry. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu spokoju, rodzinnego ciepła i chwili zadumy nad tym, co naprawdę ważne. Zakład Pogrzebowy Aster w Tarnobrzegu.